Witam kolegów i koleżanki. Znajdujemy się na gołębniku lotowym. No i cóż, nie ma czym się pochwalić. Nasz, cała nasza praca, powiem tak szczerze, dała w łeb. Loty zostały na razie zawieszone. Wrzucili nas do jednego worka hodowców gołębi pocztowych razem, nie ujmując, z wielkimi fermami drobiu. Chociaż to jest bardzo bolesne. Dwa lata temu było rozporządzenie, pismo, że gołębie nie przenoszą, jak to się mówi, ptasiej grypy. Niestety teraz czekamy na zmianę regulaminu do Mistrzostw Polski. Nie mam czym się pochwalić, nie mieliśmy żadnego lotu konkursowego. Oprócz tego mogę się tylko co pochwalić, że dwadzieścia, około dwudziestu treningów wykonałem, zgubiłem jednego gołąbka. Gołąbki na pewno naprawdę były bardzo dobrze przygotowane. Na tą chwilę, jak tu widać, ten gołębnik puściłem w pary. Tutaj zaczynają się ganiać na jajka gołąbki. No bo tak planuję, żeby te gołąbki, jak to się mówi, jeśli się uda wszystko i ten piętnastego, szesnastego maja wystartujemy, żebym mógł po prostu ruszyć z jednego gołębnika od jajek. Także i tu dla Was będzie, drodzy koledzy, prezent. Jeśli ktoś by zechciał, to tutaj tylko, tu mam czternaście par. Ja sobie z tych gołąbków chcę odebrać tylko z dwóch par jajka. I mówię z, od razu z najlepszej rocznej, okre-, drugiej najlepszej rocznej okręgu, sto drugiej roczniaka w Polsce i a tam co siedzi siwy, piętnasty i siedemnasty gołąb Polski przez dwa lata, w trzech kategoriach najlepszy lotnik okręgu, ten co się iska, a tutaj ta para. Tylko z tych dwóch par po prostu chcę odzyskać, a o ta samiczka co wyszła była dwa razy druga z Brukseli przez dwa lata. W oddziale oczywiście i w okręgu była dwa razy dwudziesta tam któraś. A tutaj mimo tak jak siedzi ta pstra, była pierwsza z Brukseli, yy, tam taka bezbłędna, tutaj jest taki samczyk, który był najlepszy roczny oddziału w dziewiętnastym roku, bo on jest z osiemnastego. Z wszystkich tych gołąbków, drogi, drodzy koledzy, do pięciu jajek daję w prezencie. Bez żadnych opłat. Wiadomo, jeśli ktoś będzie zainteresowany, mogę po prostu te jajka wysłać, no, na jego koszt. Tak powiem szczerze, bo ja nie mam zamiaru dokładać. A lepiej jakby chce, jeśli jest ktoś zainteresowany, może chce przyjechać. I wiadomo, ja te pierwsze młode, bo tutaj odchowały, to ja zostawiłem część dla siebie, część poszło dla kolegów.
Także tak to wyglądało. Koledzy, ci co ode mnie zakupili, wiedzą jakie gołębie. Uważam, że wysokiej klasy, dobrze utrzymane, zdrowe, fajnej budowy. Także jak ktoś sobie weźmie te jajka, zaznaczam w prezencie. Do pięciu jajek daję w prezencie. Także e, hodowcy nie muszą być moimi klientami. Po prostu jeśli będzie ktoś se chciał przyjechać, to i te, to wcześniej telefonicznie uzgodnić ze mną. No i tak myślę, że za tydzień w niedzielę będą jajka, bo wczoraj puściłem to w pary, także uważam, że za tydzień mogą być jajeczka, może se ktoś spokojnie przyjechać. A jak nie, to za półtora tygodnia wtedy będzie wiedział, które zalęgnięte, a które są ewentualnie czyste, chociaż uważam, że nie powinno być, ale wiadomo, ręki sobie nie dam uciąć. No, także co do tego. No i drodzy koledzy, tak wracając do tych lotów, zaufajmy, nie wiem, temu naszemu zarządowi głównemu, że jakoś tutaj ten regulamin dostosuje do naszych potrzeb, chociaż to jest ciężko teraz. Każdego to boli, każdy włożył tyle pracy, tyle pieniążków w treningi, w przygotowanie gołębi. Wiadomo, można było te gołąbki sobie spokojniej rozparzać, nie tak można było trenować. Tutaj niektóre oddziały już zrobiło parę lotów, niektóre dwa, niektóre jeden, niektóre tak jak my żaden. Wiadomo, ale każdy był przygotowany, żeby wystartować zgodnie z planem. Można było to dużo wcześniej załatwić i byłoby trochę spokoju, a teraz jest taka nerwówka, każdy chce mieć gołębie przyszykowane na jakiś czas, który jest tak naprawdę nieokreślony, czy to będzie jednak piętnasty, czy to będzie dopiero dalej. Zobaczymy. Zapraszam jeszcze drogich kolegów do altany. Pokażę tam kilka wspaniałych moich takich, można powiedzieć, najlepszych gołębi w rozpłodzie, bo zaczyna się sezon, e, można powiedzieć, u mnie już taki, który będę parował gołąbki do e, rozpłodu i było dużo <clears throat> zapytań, czy po prostu, e, no z boksu oczywiście e, hodowcom preferuję zamawiać i z boksu sobie brać gołąbki. E, no wiadomo, żeby mógł sobie i też robić klient potencjalny te D N A. No tutaj mogę powiedzieć, że dzisiaj doszły do mnie prezenty od mojego kolegi Arkatomy, za co mu dziękuję. To są różne, wiadomo, jest tych rodowodów, tych gołąbków przyszło sporo, ale wiadomo, są tu to z jego tych najwybitniejszych gołębi. Wzmocnił mój zespół lotowy. No ja też będę Dłużny, też postaram mu się uhodować coś kapitalnego. No i dlatego mówię, yy, dla niego, dla Piotrka Bugały czy dla yy, Tomka Czaplińskiego muszę po prostu postarać się, zresztą jak dla każdego, i uhodować coś konkretnego. Także jeśli będzie ktoś zainteresowany, yy, pokażę, jakie mniej więcej pary mogę skonfigurować. Wiadomo, tutaj yy, wybie- ja wybieram teraz takie konfiguracje trzy tylko, ale to wiadomo, że to tych gołębi w rozpłodzie jest więcej i można coś fajnego wybrać, uzgodnić sobie telefonicznie. Hodowcom, którym e, odsyłałem, jak to się mówi, w późniejszy termin, zapraszam do kontaktu telefonicznego sześć dziewięć jeden zero dziewiętnaście pięć trzy pięć, żeby po prostu uzgodnić ze mną ewentualne pary do boksów, jakie mam nim uhodować, coś do rozpłodu, tak jak my było uzgadniane, lub potencjalnych nowych klientów. No jeśli ktoś jest jeszcze zainteresowany, to tam mogę mieć jakieś pojedyncze jeszcze gołąbki z drugiego lęgu, bo mówię, oprócz tego, co pójdzie do moich kolegów, przyjaciół, tak jak i dla Bolka Spocińskiego muszę coś tam fajnego dać w prezencie, bo wystawił nowy gołębnik na zasiedlenie. Tak jak mówiłem, Piotrek postawił kapitalny nowy gołębnik, też na zasiedlenie muszę coś dać. Tomek Czapliński, też muszę mu coś sprezentować. No i wiadomo, Arek Toma, Jurek Mrowca, no i wielu, wielu innych przyjaciół, którzy co roku się coś tam wymieniamy. Także zaprezentuję może tutaj dwóch samczyków i powiem o nich parę słów, tak w skrócie, i takie trzy samiczki, z czego mogę tutaj najbardziej, jak to się mówi, preferować dla kolegów. Także przekażę tutaj dla mojej córce telefon, żeby mogła ten. Także drodzy koledzy, tak jak, tak jak widać, na pierwszym planie jest tutaj oj, nerwusku, nerwusku, już se skrzydełko złamał. Dobra, to jest ten mój trzyósemek, wiadomo, to pokażę bardziej samicę. To jest trzyósemek, a tam jest imbret na brzydkie oko. Brzydkie oko razy córka, która była też na kilka tysięcy pierwsza na rejon u Jurka Mrowcy, czyli w Jastrzębiu Zdroju. Także pokażę, co, jakie mogę ewentualnie do tych konfiguracji dać samiczki. Ta samiczka o numerze przykładowo jest zero trzysta siedemdziesiąt, czternasty rok, siedemdziesiąt osiemdziesiąt sześć. Jest to samica takiej budowy.
O takim skrzydle, jaki ma uskok dekalaż, chociaż to pióro dopiero dorasta. Tak jak i ten mój stary. To jest córka najlepszego, jednego z lepszych rozpłodowców rodziny Łepuch, Kopmana zero zero dwa. Także y, on z, razem z tą samicą wydał mi taką kapitalną samicę czterysetkę, która była po prostu w rozpłodzie super samica i z niej siadały pierwsze gołębie na oddział. Także z takich konfiguracji można uhodować. Yy, następna samica, ja pokazuję tylko, drodzy koledzy, tak, takie unikaty, co raczej już te gołąbki są niedostępne. Następny gołąbek o takiej budowie. Jest to samica o numerze czternasty rok zero osiemnaście pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści dziewięć. Jest to córka słynnego gołębia siedem siedem sześć urodziny Paluch, czyli sto procent Hirn. No, także mówię, no ta samica też już nie tylko u mnie, ale u Jurka Mrowca dała kapitalne gołębie. No u mnie też. Zobaczcie, jaki ona ma uskok, tak samo dekalaż, jak ktoś się na tym zna, jej skrzydełko, no jak mówię, budowa. Ona była z tym samcem w parze, już mi się z tych gołąbków sprawdziły super. W tamtym roku już jako roczna samica po tym samczyku inbredzie była najlepsza, u mnie liczona do kategorii A. Także mówię, parę, jeszcze jedną samiczkę zademonstruję, bo wiadomo, jest tych gołąbków więcej, drodzy koledzy, ale następnym takim gołąbkiem unikatowym jest to gołąbek zero sto sześćdziesiąt sześć, czternasty rok, dziewiętnaście pięćdziesiąt cztery. Jej budowa też nienaganna, plecy, wszystko, skrzydełko, też uskok dekalaż ma. No co mogę powiedzieć, ta, to jest samica słynnego gołębia Piotrka Bugały, córka piętnastka, który był w dziesiątce w Polsce dwa razy w kategorii chyba B w Polsce. A matka tego gołąbka to była samica wnuczka Bolide od Krzyśka Boruckiego, która dała wspaniałe gołębie u Piotrka. No, a ta sama samica jest, naj, jest matką najlepszej rocznej oddziału drugiej rocznej okręgu dwa tysiące dwudziestego roku i sto, sto drugiej rocznej w Polsce. Ona razem z trzy ósemkiem właśnie wydała takiego gołąbka. Także drodzy koledzy, Drodzy koledzy, jeśli ktoś chętny, tak jak mówię, nabyć sobie w gratisie te jajeczka po wdowcach, to zapraszam do kontaktu. Jeśli ktoś z kolegów, którzy wcześniej się pytali o gołąbki do rozpłodu, zapraszam o kontakt telefoniczny. I mówię, wiadomo, te gołąbki z boksów takich unikatowych gołębi, no wiadomo, są trochę droższe, ale w razie czego możemy znaleźć na i trochę tańszą kieszeń dla kolegów. No wiadomo, tych gołąbków hoduję tylko w boksie, żeby nie było żadnych niedomówień. Z tych najlepszych gołąbków zawsze hodowca może sobie wziąć pióra z ojców, może zrobić D N A, żeby nie było żadnych te. I najlepiej jak hodowcy by osobiście odbierali te gołąbki, zobaczyli ojców, porównali dzieci. Także serdecznie zapraszam. I jeszcze zrobimy malutkie zbliżenie na te gołąbki. Także córce dziękuję. Także mówię, drodzy koledzy, jeśli ktoś by chciał, córka zero zero dwa Kopmana od Łepuchów. Tu jest mój trzyósemek, to jest po wnutce Miss Ermerwen i po wnutce jednocześnie Mighty Mana, a jego ojciec był brat Olimpijczyka Messiego. Tutaj znowu para, to jest córka brzydkiego, przepraszam, syn brzydkiego oka, zimbredowany, z własną córką był w parze, który się już wy, wyróżnił w rozpłodzie, dał najlepszą u mnie samicę liczoną do kategorii A i B. No i wiadomo, w jednej byłem kategorii mistrzem, w drugiej byłem drugi w oddziale, a tu jest córka siedem siedem sześć, urodziny Paluch. Także mówię, serdecznie zapraszam, pozdrawiam. No i co? Czekajmy spokojnie na loty. Do zobaczenia i do usłyszenia.